Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ci, mój Ojcze Niebieski, przez Jezusa Chrystusa, Twojego drogiego Syna, że zachowałeś mnie i moją rodzinę tego dnia, tego wieczora, od wszelkiej krzywdy i niebezpieczeństwa. Ojcze Niebieski, proszę Cię, abyś zachował mnie i moją rodzinę także od grzechu i wszelkiego zła, aby wszystkie nasze myśli i uczynki podobały się Tobie. Powierzam siebie i moją rodzinę, nasze ciała i nasze dusze i wszystkie nasze rzeczy i sprawy. Prosimy, niech Twój święty anioł będzie tego wieczora i tej nocy razem ze mną i moją rodziną, aby zło nie miało nad nami żadnej władzy. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną wieczorną modlitwę. Pod filmem w komentarzach proszę, umieśćcie Wasze intencje i prośby o modlitwę. Aby modlić się każdego wieczoru i być na bieżąco z nowymi modlitwami i wspierającym Słowem Bożym, zapraszam serdecznie. Subskrybuj kanał Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.